Dzień dobry, Tomasz Kolasiński. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o tym, jak pracują efektywni handlowcy. Pracując z nimi w terenie, podczas treningów on the job, wiem, że po pierwsze, efektywni handlowcy są systematyczni i mają bardzo dużą dyscyplinę pracy. Mają pewne aktywności, które wykonują systematycznie, czyli jeżeli zdecydują się na wykonywanie cold calli, to rzeczywiście ustalają, że 2 razy w tygodniu będą dzwonić do klientów, na przykład w interwale godzinnym, półtora godzinnym i umawiać spotkania. Jeżeli decydują się na social media, to są w tych social mediach, na przykład na LinkedInie, publikują posty, angażują się pod postami innych osób, tak żeby powiększać swoją sieć kontaktów, zapraszać do nich ewentualnych klientów. Po drugie, efektywni handlowcy, z tego co podejrzałem, bardzo szybko inicjują kontakt z klientem. Jeżeli ten do nich napisze maila, zadzwoni, mają nieodebrane połączenie, nie czekają dzień, dwa. Właściwie kują żelazo póki gorące. Ten szybki kontakt z klientem, który się zgłosił, jest u nich kluczowy. Po trzecie, efektywni handlowcy wciąż poszerzają swoją wiedzę branżową. Praca to dla nich pasja, to co robią, rozwiązania, które sprzedają, naprawdę są za tymi rozwiązaniami, wierzą w nie, w ten produkt. I wreszcie ostatni, czwarty punkt, z tego co zaobserwowałem, efektywni handlowcy nie boją się rozmowy o pieniądzach. Często zaczynają nawet, ewentualnie na pierwszym etapie rozmowy z klientem, już powoli sądują, jaki budżet na to rozwiązanie klient ma i też świetnie pracują nad kwestią obrony ceny, jeżeli klient na końcu mówi: panie Tomku, to jest za drogo, poproszę rabat. Wiedzą dokładnie, jak krok po kroku bronić tę cenę, no bo rozumieją, że nie tylko obrót, ale i marża się liczy. A jak u was przedstawia się kwestia, być może macie jakiś piąty punkt, który byście do tego dodali z obserwacji, nawet w momencie, kiedy byliście klientem, co ewidentnie sprzyja efektywnej sprzedaży w kanale B2B. Dzielcie się proszę w komentarzach. Dziękuję i pozdrawiam.